Cześć, ja jestem Brodaty, a przed wami kolejny materiał. Tym razem sieciowa, praktycznie tylko sieciowa gierka, trochę przypominająca klasycznego Team Fortress dwa, jednak w formie trochę bardziej napitych wikingów. Bierzerkers zrobiło na mnie pierwsze wrażenie bardzo pozytywne, różnymi zapowiedziami. Miało to być bardzo śmiechowa gierka nastawiona na zręcznościową rozróbę z udziałem wielu klas postaci oraz bardzo mocną współpracę. Rozwalił mnie tutaj wielki wiking z taką, wiecie, beczką piwa, która leczy towarzyszy. Zobaczymy, co słychać w tym tytule, chociaż... Chociaż nie, z góry wam powiem, że jest to crap alert, czyli forma materiału z góry stronnicza, z góry nastawiona na negatywną ocenę, bo czasami po prostu trzeba mm, ostrzec przed niektórymi produkcjami, które są wybitnie słabe i zrobione na odwrót niż powinno się gry robić. Między innymi w taki sposób, że najpierw się coś robi, coś się zapowiada, a potem się to cofa i robi się zupełnie na odwrót. Na początku warto zaznaczyć, Bierzerkers przez kilka chwil, dosłownie przez kilka tygodni, może parę miesięcy, był grą buy to play, czyli kup by grać. To nie była duża kwota, gra nie była specjalnie jakoś mega droga, coś koło dziewięć euro. Tytuł był pusty. Nikt w to naprawdę nie grał, można było poklepać jedynie z botami. Ogółem sens robienia takiej gry jak Team Fortress dwa w innej formie, jeszcze płatnej wersji, jest w mojej ocenie strzałem w stopę. Na przełomie marca i lutego dwa tysiące szesnastego roku gra przeszła na model free to play. Samo odpalenie tej gry już mnie trochę zirytowało i rozbawiło. Gra na Unreal Engine cztery, czyli powiedzmy na takim praktycznie, jeżeli chodzi o ten rok i poprzedni, najnowocześniejszym silniku, no jednym z tych najnowocześniejszych. Ta gra jednak i tak wygląda jak na Unreal Engine, nie wiem, może dwa. Odpala się w siedemset dwadzieścia p i jeszcze w dodatku w oknie. Wiele osób sobie pomyśli, no, fajna gierka, tak? Fajne postacie tutaj wyglądają, można być tutaj jakimś super wikingiem, rozwałka może być całkiem fajna, w końcu jakaś trochę inna gra. Nie, moi drodzy, za darmo to możecie sobie tą grę naprawdę może ściągnąć, bo większość tej gry macie w D L C, praktycznie wszystkie postacie. No i ja oczywiście, jak to powiedzmy osoba, która kupiła tą grę kiedyś dawno, dawno temu, mam to wszystko już odblokowane, bo osoby, które kiedyś kupiły grę przed przejściem na free to play, mają te wszystkie postacie w pakiecie. Wy na dzień dobry macie dwie. Warto wspomnieć o spierdzielonej optymalizacji. Niby minimalne to dwurdzeniówka, karta jeden giga i cztery giga ramu. No niby mało, tak? Ale ty, ten tytuł potrafi przymulić jak jasna cholera, nawet na czterordzeniówce i dużo lepszej karcie. Próbowałem odpalić nawet na no, lepszej klasy laptopie, na który powiedzmy Te zalecane przekracza parokrotnie. Dupa. I tak gra ledwie, ledwie działa. Mamy tutorial, w którym możemy nauczyć się, jak grać. Każda z postaci ma inną, powiedzmy, prędkość poruszania się, trochę inne zdrowie, inny atak, inny damage oraz przede wszystkim inne umiejętności. I to w sumie jedyna zaleta Bierzerkers, czyli umiejętności postaci i nauka, że tak powiem, masterowanie, tak, grania wybraną klasą postaci. No i oczywiście współpraca z resztą drużyny, czyli tam na przykład leczenie, stunowanie przeciwników, zamrażanie, stawianie jakichś murów, przez które przeciwnicy mają problemy z przejściem i tak dalej, i tak dalej. To jest jedyna zaleta tej gry. No moi drodzy, problem jest właśnie z drużyną, bo mimo wieczornej pory, gdzie graczy powinno być całkiem sporo, to na serwerach jest pięć, dziesięć, maksymalnie piętnaście osób w Europie i ja znajdowałem najczęściej maksymalnie jeden serwer, na którym można było normalnie pograć. Na trybie free play możemy pograć, no właśnie, z tępymi jak but zombiakami, czyli takimi powiedzmy celami, które nawet specjalnie się nie bronią, tak? Wieje nudą na kilometr. Możemy dla treningu przed próbą poszukiwania żywych graczy odpalić sobie solo play, czyli grę z teoretycznie inteligentnymi botami. Dlaczego teoretycznie? Oglądacie teraz e, uważnie ten materiał. Ładuję się do gry grubaskiem z beczką. No taką beczką piwa, tak? Sru, zabijam jednego przeciwnika, sru dwa, sru trzy, sru cztery i prawie master kill, czy tam ace, nieważne jak to się nazywa, zabicie całej drużyny, bo tylko chyba jeden bot się gdzieś tam ostał. Tryb gry z botami opiera się o złapanie biednej owieczki, która respi się na środku mapy. No problemem jest tylko to, że boty są tak durne, że nawet jak złapią tą owcę, to na jednej z dwóch dostępnych mapek nie wiedzą, co z nią zrobić. Na drugiej mapie, no powiedzmy, można z tymi botami jeszcze troszeczkę pograć, coś popróbować, bo naprawdę są tępe jak but. No co więcej powiedzieć można tutaj na ten temat. Z botami można poćwiczyć, bo w sumie nie stanowią żadnego zagrożenia. Tutaj objawia się jakiś rak u deweloperów, bo pamiętam wersję tej gry sprzed dwóch, trzech miesięcy i dało się normalnie z botami grać. Naprawdę były całkiem inteligentne, były różne tryby, było parę mapek, gdzie boty potrafiły nam na, naprawdę spuścić łomot. A tutaj po przejściu na free to play te boty dostają jakiegoś wylewu w mózgu i naprawdę to wszystko działa bardzo dziwnie w porównaniu do tego, jak było kiedyś. Nie rozumiem tego. No może poza mapką, gdzie zamiast wielkiego dołu mamy płaską arenę, to jeszcze z tymi botami można pograć. Ciężko było pokazać tutaj wam więcej mapek w tej grze, bo niestety albo wypierdzielał się Unreal Engine, co teraz widzicie na ekranie, albo gra po prostu czasami przestawała z dupy działać. Ale co w tym dziwnego, no skoro Bierzerkers, moi drodzy, jest sztucznie skalowany. Co to znaczy? Gra maksymalnie działa w tysiąc sześćset na dziewięćset, a rozdzielczości powyżej są po prostu rozciągnięte, skalowane na cały ekran, co powoduje właśnie te niesamowite dropy, spadki.
Ogółem jakąś dziwną, spierdzieloną optymalizację. Nie wiem, gdzie podziały się inne mapki w tej grze, mimo wielu prób nie udało mi się tutaj odpalić innych mapek albo ich znaleźć, bo przed przejściem na free to play było ich tutaj chyba, jak się nie mylę, pięć, może nawet sześć. A teraz pozostały w sumie dwie, no może trzy. Mamy też niby tryb rozwoju naszych bohaterów. Moi drodzy, ale opiera się to o marne odblokowanie kolorków, innych hełmów albo innych spodenek. Twórcy wspominali ostatnio gdzieś chyba na ich Facebooku, że wprowadzą za chwilę walutkę grową, która jest w wersji alfa i była trzy cztery miesiące temu robiona, potem gdzieś zniknęła, nie ma jej do tej pory, no i niby ma to powrócić ta walutka, by te postacie można było odblokować sobie za darmo. Moi drodzy, niestety za późno, drodzy deweloperzy, za późno. Jeżeli wydajecie grę, gdzie trzeba za wszystko zapłacić, by w ogóle cokolwiek mieć w tej grze poza dwo- dwiema postaciami, czy tam nawet jedną postacią, a potem mówicie, prosimy zostańcie, to nic z tego nie wyjdzie. Oceny na Steam są, moi drodzy, bardzo słuszne. Jest to produkcja, która przeszła na model free to play z desperacji i teraz jeszcze większej rozpaczy próbuje na siebie zarobić, oferując dziewięćdziesiąt procent gry tylko do kupienia, bez możliwości odblokowania, oczywiście w momencie robienia tego materiału. Jaka jest moja finalna ocena? Chyba tłumaczyć wam nie muszę. Niektóre produkcje po prostu powinny być omijane, a ta jest jedną z nich. Czasami trafiają się tytuły średniej jakości, gdzie deweloperzy coś tam robią z pasją, po prostu im nie wychodzi, tak? A w przypadku Bierzerkers pół pracy, czy powiedzmy te parę miesięcy pracy, to cofnięcie się w rozwoju tej gry i usunięcie rzeczy, które były w tej grze wcześniej. I próba wydojenia kasy z graczy szukających jakichś darmówek. No cóż, tyle.